Karolina Dobrowolska, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Polonia i podsumowanie najważniejszych informacji dla Polaków w kraju i za granicą. To jest Polonia 24, oto co dziś w programie. A zaczynamy od szansy dla tych, którzy nie chcą kupować własnego lokum, ale myślą o usamodzielnieniu się. Wkrótce rusza fundusz mieszkań na wynajem. Te wynajmowane mieszkania będą tańsze niż te, które obecnie są dostępne na rynku. Bank Gospodarstwa Krajowego jeszcze w tym miesiącu ma mieć pierwszą nieruchomość z mieszkaniami na wynajem. Marcin Czapski. Związek Polaków na Litwie ma już 25 lat. Nieprzerwanie od 1989 roku krzewi polskość na Litwie. Z tej okazji w Wilnie odbyły się uroczyste obchody tej wyjątkowej rocznicy. Nie zabrakło wzruszeń i podniosłych chwil. Przypominamy Państwu, że to już ostatni dzwonek dla wszystkich Polaków mieszkających poza granicami kraju, którzy chcieliby oddać swój głos 25 maja w wyborach do Parlamentu Europejskiego. A teraz o ogromnym sukcesie ambasady RP w Bejrucie i polskich ornitologów. Dzięki ich staraniom powstanie Straż Ochrony Przyrody, która ma powstrzymać masowe zabijanie migrujących nad Libanem ptaków, a szczególnie bociana białego. Popularne winniczki i ślimaki hodowlane, tak zwane afrykańskie, dziś coraz częściej walczą o miejsca na polskich stołach, a nasi producenci podbijają też europejskie rynki. Znaczna część hodowli trafia do Włoch, Francji, a nawet Korei lub Nigerii. Co roku w Polsce powstaje 100 małych ferm hodowlanych. Monika Borkowska. Polscy archeolodzy prowadzą badania na Bornholmie. To efekt nawiązania współpracy pomiędzy Uniwersytetem Warszawskim a Bornholm's Museum. Każdego roku podobne wyprawy kończą się sukcesem dla naszego kraju. Dzięki zawieraniu licznych umów międzynarodowych nasi archeolodzy wzięli już udział w wykopaliskach w Sudanie, Peru, Boliwii czy Meksyku. Z zachodniego wybrzeża na wschodnie przez całe Stany Zjednoczone. Remigiusz Siudziński, polski ultrakolarz, chce przejechać na rowerze 4800 km w Race Across America. No i to możliwie w najkrótszym czasie. Żeby spełnić marzenie, potrzebuje nie tylko doskonałej kondycji, a tej mu nie brakuje, ale również wsparcia finansowego. O sportowcu ekstremalnym opowie Państwu Katarzyna Łęcka. Rok 2014 to rok Jana Karskiego, jednocześnie ostatni z czteroletniego programu Jan Karski Niedokończona misja. W Polonii 24 czas na przegląd portali polonijnych, który zaczynamy od dni tego wybitnego Polaka w stolicy. Są ambasadorami polskości za granicą, a los rodaków tam, na emigracji, nie jest im obojętny. Mowa o Polakach, którzy z dala od kraju próbują stworzyć dom, namiastkę ojczyzny. Pomagają, promują Polskę za granicą, a w końcu tworzą okno na świat, czyli polonijne media. Ewa Zachwiej. A przed nami jeszcze kursy walut. To był fatalny dzień dla dolara. Wtorek upłynął pod znakiem wyprzedaży tej waluty. Także złoty umacniał się względem dolara i jednocześnie był stabilny wobec euro. Zatem sprawdźmy kursy najważniejszych walut według NBP.
To wszystko, co dziś przygotowaliśmy. Kolejna Polonia 24 jutro o stałej porze. Serdecznie Państwa zapraszam. A na zakończenie przenieśmy się jeszcze do stolicy Meksyku. Jej mieszkańcy świętują zwycięską bitwę z Francuzami w 1862 roku. Zobaczmy, jak wygląda fiesta z okazji tamtych wydarzeń.